Uratowałem 4 kidosów 99 Nights in the Forest w Robloxie. 99 Nights in the Forest, czyli 99 nocy w lesie. Co mam z tym zrobić? Mam sack i axe. Aha, muszę to sczopować. Wow! Czy to jest na pewno to, co muszę teraz zrobić? Okej, jest. Jak to? Pod F, store, okej. Mam saplinga. Mogę to splantować. A, za blisko fire, okej, jest, splantowałem. Dobra, tutaj. Uuu, wow. I co ja tutaj mam? Dino Kid. Lokalizacja? Okej. 466 metrów gdzieś tam. 100% muszę osiągnąć. Jest dzień pierwszy. A mam 99 dni. O, jest sprint pod shiftem. Dobra. To były dwa drzewa w jednym. Dobra, spoko, fajnie wiedzieć. Fajnie wiedzieć. O, mogę sprintować, dobra. Jest 100%. O, i mapa się powiększyła w takim razie. Dobra. Aha, bo tu jest jakiś progres. Ja coś mogę craftować. Dobra. Pierwszy raz gram w tą grę, więc ja się nie znam jeszcze. Nie ciekawi, czy mogą oni mnie zaatakować. Tak. Mogą, o mój Boże. Dawaj króliczka, przerobimy go na mięso. No. Po co mi bunny foot? Może żeby coś skraftować, może mi się przydać bunny foot. A mogę to przypalić jakby? Czy nie do końca? O jest, udało się. O, noc nadchodzi. Dobra, jeśli tak. Co to jest? O mój Boże, co to jest? Czy ja mam tego uciekać, czy mam się trzymać przy tym? Pierwsza noc. Nie powinno raczej nic się takiego złego stać. Gdy zobaczę, że to będzie się przybliżało, to wtedy będę reagował. Wtedy będzie reakcja. Atrakcja jest. 100%. Dobra. O mój Boże, co jest? Dobra, zniknął. Ja pierdzielę. A tam to co mi się tak podświetla? Nie wiem, poczekam na dzień. W tym czasie będę zbierał drewno tutaj w pobliżu. O, chyba robi się dzień. Tak, jest dzień. To tam się pokazał. On chce bunny foot. Dobra, muszę zebrać bunny foot w takim razie. Mogę go zabić w takim razie.
Multiplier. Co jest? Podwójnie dostałem. Z jakiej paki? Info. Okej, jakiś trader się pokazał. Może na tej wie, że będę bezpieczniejszy niż przy ogniu. Masz. Good sack. O tak, 15. Oj tak, mój drogi. Dobra. Mogę spick-upować. Kwiatki mogę spick-upować. Dobra, to ciekawe. Chcę zobaczyć, co jest na tej wieży. Okej. Uuu, wow. Ale bateria słaba. Ale bateria słaba. Czemu to śrubka? Bolt. Dobra, ja wiem, do czego bolt może się przydać, do skraftowania czegoś. Na pewno. Jak to mam? Mogę to spick-upować? Nie mogę, mam to tutaj dać? O, jest! To samo mam zrobić z wood. Mogę coś craftować. Mapę mogę skraftować. Dobra, dam to i co mogę tu skraftować? Mapę. Jest, mam mapę. Aha, bo to tak. To nie mogę, tylko tu gdzieś. Aha, i to tak, w tą stronę muszę. To dam tu. Ale co skip? Nie wiem, wyświetlił mi się przycisk, to go kliknąłem, ja pierdzielę. Uuu, co to się tam świeci? Co to się świeci? I co? Mnie atakuje, czy co? Nie wiem. Powalone. Poszedłem za tym, bo mnie to zaciekawiło i tyle. To idę po drzewo. Okej. Mam 10. Daję wszystko, co mam. Craftuję farm plot. Mam blueprinta. Jest takie małe. Dobra. Dajmy to tutaj obok mapy. Tak. I jak? To mi już od razu będą rosnąć marchewki? Czy jak to jest? Nie wiem. Królika tu zabiję se. Bo kurcze pieczone, czemu by nie? Uuu, kolejne kwiatki. Broken fan. Dobra, to spoko. Zbiorę te kwiatki. Nie wiem po co. Nie wiem, co mam z tymi kwiatkami zrobić. Ale mogę je zbierać. O, tam coś jest. Dobra, nie chcę tam iść, bo będą mnie atakować, bo widzę, że mają jakieś miecze. Dobra, daję to.
I teraz mogę to. I będę mógł craftować lepsze rzeczy. Łóżko. Okej, bear trap. Półkę. No nieźle. Okej, jest dzień. Ciekawi mnie ta chatka. Kolejny kwiatek. Ja nie wiem, co z tymi kwiatkami mam zrobić. W tej wodzie może coś być. Pewnie ta jakaś pirania, kurczę, zabójcza. Uuu, mam bolta. Mam logi, mam węgiel. Jakie info? Aha, coś złego nadejdzie. Do mojego ogniska, to mnie... A ten to z dupy się tu wziął. Czemu shift lock nie chce nagle shift locku? Dobra, nie mogę go tak. Ale on nie może stąd wyjść. Może! Może czerwone. A dobra, najlepiej to tak wokół z nim biegać. O, mam wolf pelt. Dobra. Dobra, bierz wszystko. Do mojego good sack. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Coal mam, łóżko. Gdzieś w tym schować? Nie. Mogę otworzyć, ale nie mogę już zamknąć. I to dosłownie. Open chest. Pewnie klucza jakiegoś potrzebuję. A ja tak nie... Rifle! O kurde! No to co to jest? O nie. O nie. Muszę ich zabić. Muszę ich zabić. Gdzie oni są? O nie. Nie podoba mi się to. O nie! Czy ty na poważnie? Że tylko jeden naraz? Dobra, zastrzel go. Myślisz, że jesteś taki cwany? Uuu. Udało mi się. Cultist Gem. Mogę z tym coś zrobić? O jest, udało się coś z tym zrobić. Ale fajnie. Mam to. Kurde. Dobra, chcę ochronę. O tak, jak ja wyglądam. Nie wiem. Kompas. A? Nie wiem, dam to tu. Jak to działa? O, tak to działa. To mi się pokazało. W rogu prawym. O, to chyba będzie to alfa. O mój Boże. To może się tu dostać? Nie, rifle na psach. Nie, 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 nie. Lepiej to tak... Lepiej to nie.
Niech jeden się na mnie sfokusuje, nie cała gromada. Uncover. Okej, jeśli mnie nie widzą. Dobra, to zaraz muszę zapamiętać. Dobra, niech dwaj na mnie nie idą. Chcę go zabić i chcę mieć to jakieś alfa, nie wiem. Nie ma. Ale może z tego będzie. No nie, noc nadchodzi. Szybko, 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 szybko. Nie ma nic. Dobra, wszystko chowaj. Weź steka. Uciekaj tam, uciekaj tam, uciekaj tam, uciekaj tam. Uuu, tu też coś jest. Dobra. Zupa z bobra. O, jest skrzynia, niech będą amunicja. I kwiat, muszę go też zobaczyć. Co to jest? Jest ammo. I rewolwer, o tak. Jeszcze tego kwiatka. Puszka? Moje kwiatki. Moje, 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 moje. Już 20, o 30 kwiatków. Aha. Co to takiego O no nie zauważyłbym tej skrzyni. No naprawdę. No naprawdę, no. I co? Good. Są jakieś jaja. O, amunicja w tym może być. Tu gdzieś jest dziecko. Muszę ich 5 zabić. Okej, a dwóch zabiłem. Dobra. Już rozumiem. Ej, no ale gdzie to tak jeden na drugim? Gdzie to takie cheat, no? Jest. U, mam klucz. Mam to alfa chyba. Nie, to nie jest alfa. Jest, mam. Open. I to jakiś kilos będzie, co nie? Ta, słuchaj, jak płaczę, co? U, mam amunicję. O, jest. A, bo już go mam. Dziecko do tego włożyłem. A tu jest coś interesującego? Nie. Dobra, szybko muszę wracać, bo noc nadchodzi. Jeszcze to muszę zebrać. To zawsze dodatkowe jedzenie. Co jest? Co on mówi w ogóle? Co ty chcesz ode mnie? No. Uuu, wow, ale fajnie. Gdzie on tu może być? Nie mam pojęcia. Pewnie ktoś z broni będzie mnie atakował teraz. I mogę mieć przesrane. Nie no, mgła.
Muszę zabić... O mój Boże, nagle się tu zespawnili. O mój Boże. Ojejku, są. Czterech. O nie. Znów umrę. Czemu to takie jest ciężkie, no? A to co to jest? Aha, nie wiem. Bierz to radio. Jest gdzieś skrzynia. O, jest skrzynia. Dobra, otwieraj ją, niech będzie w niej coś dobrego. Okej, to i to. O, z tym chyba mogę lepiej atakować. Lepiej chyba nawet niż Good Axe, tak. Tak myślę. Taką mam nadzieję. Oj tak. Oj jak nic, ojejku, jak atakuje tym dużo. Co się dzieje? Gdzieś jeszcze jeden. Oczywiście, że jest, no. Tutaj jest. O, jest, udało się. Dawaj redki. Ratuję Kidosa. Ratuję go. Dobra. Dobra, otwórz to najpierw. Jeśli tak. Jeśli on nie chce wchodzić do wora. U, karnister. Raz dwa multiplier. Bo mam, gdy mam Kidosa, to jest raz dwa. Co jest? No, nieźle. Ja to alfa chciałbym zdobyć, ale ja nie wiem jak. Okej, amunicja. Cake. O kurde. No to... Cake musiał dużo mi dać. Tort, placek, no nieźle. O, jest. Mam w końcu jakąś broń. Czy to ten alfa? Chyba nie. A jeśli nawet, to i tak nic nie wydropiło. Co jest? No nieźle. Nadchodzą. Oni <laughs> nie mogą się tu spiąć. Tylko gdybym ja ich mógł jakoś tak atakować, a nie mogę, no. A nie mogę, no. Niestety. Dobra, jakoś ich tak pokonam. O, mam jakiś ten jam. Dziwny. O, amunicja jeszcze. To skraftuj. Mogę w tym dać. O kurde, no nieźle. O, nadchodzi. Dawaj, reload, reload. Jest. Udało mi się go pokonać, dobra. To z boa atakował.
Dobra, zbierz jagody czy nie jagody, nie wiem. Dobra, z nim se tak poradzę. Dawaj. Jest. Dobra, zbieraj kwiatki. Wszystkie. Jest rifle ammo, ale rifle bym musiał zdobyć. Dawaj, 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 dawaj tutaj rifle. Gucek, ja to już mam. Okej. Uuu, to są niebiescy. Do nich nie idę w takim razie. Uuu, wow. Uuu, wow. Stare radio. Okej. Jest level 5. Udało mi się level 5 zdobyć. Fajnie. Czy jest jeszcze jakiś większy level? Czy jest level 6? Ojejku, to są jakieś jaja. A to co to? O kurde, o jest, to chyba jest alfa. Oj, to jak nic, bo jest ciemniejszy. I chyba większy też nawet. Dobra, z tego go załatwię. Jest. Jest, udało mi się zdobyć to alfa. O, jest, w końcu udało mi się. Ja pierdzielę. Udało mi się, fajnie. Fajowo. Tu coś jest, jest, oczywiście. Kolejny węgiel, tu nic i tu też nic. A co w tej skrzyni? Niech będzie coś dowalonego. Niech będzie kolejny diament. Medkit. A będę mógł się uleczyć. Okej, a gdybym z kimś grał, to bym mógł kogoś uleczyć. Dobra, tu widzę jakiś metal. O jest, on się akurat pokazał, mam to. Long flash, giant sack, rifle. Rifle mógł zdobyć i mam rewolwer już. Chyba pójdę w giant sack. 25 aż. To jest chyba jeszcze jakaś lepsza skrzynia. O nie, tutaj ten jest. Tutaj ten... Tuś jest. A teraz go z tego. Pięknie. Pięknie, żem to zrobił. Tam jest kolejny. Niech mnie nie zauważy i niech tu będzie coś dowalonego. Niech w tej skrzyni będzie coś dowalonego. Diaks. 10 diaksów już mam. Bo sobie odebrałem 8 za jakieś tam achievementy, challenge. O kurde. Dobra, to tu teraz nie chcę iść. O nie, no z bronią. O nie.
Dobra, mam rewolwer, nie boję się. Ja jestem niepowstrzymany. Jestem niepowstrzymany, tyle wiem. O mój Boże. O nie, nadciągają. Tamtego muszę pokonać. O nie. Za dużo ich tu jest. Tego muszę się pozbyć. No kurde, z amunicjami, no naprawdę. Jest. Dawaj go tam, no kurde, nie kamp się tam. Dobra, spalił się. Mogę w niego strzelić? Okej, nic się nie dzieje. Dobra, z tego ich pokonam. Okej. Mam kolejny ten gem. Dodam go tu. I co tu się dzieje? Nie wiem, tego muszę zabić. Oj, muszę. Czy za headshota jest więcej damage'a? Nie wiem. Teraz to muszę reloada zrobić. I go z tego pokonać najlepiej. Jest. Tam jest kolejny, który tak atakuje. Tak. Tam jest taki kolejny. Z tej perspektywy chyba się lepiej pokonuje. O, teraz z tego jest pięknie. Co tam się dzieje? Nie wiem. Nadchodzą. Nadchodzą, dawaj ich, dawaj ich. Jest. U, amunicja. No to mi się to podoba. Chodź tu, chodź tu. Ja nie wiem, co tu się dzieje, ale chyba tu będzie sporo wartości. Kolejny ten gem. Dobra, ich też weź. Bo to się spali. Ich. Węgiel, to... Co jest? Mogę to otworzyć? Mogę, dobra. Dobra. Bierz to wszystko. Nie ma tu nikogo. Ani niczego. Gdzieś słyszę. Gdzieś coś słyszę. Oj, oj, oj. Nie fajnie. Dobra, to weź. Seedbox. Okej. Dobra. Dobra, tu nic nie ma. Też nic. Otwieraj to. No nie, noc nadchodzi. Szybko otwieraj to. Otwieraj, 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 otwieraj. Ja to już mam. No właśnie, dobra, szybko muszę się wrócić. O, amunicję jeszcze te weź. Szybko! 20 sekund. Dobra, uda mi się chyba. Tym coś mam zrobić, czy co? Nie wiem, noc już jest, szybko.
Szybko, tu jest już ta tablica. Jest, dobra. Dobra, wszystko co mogę spalić to spal. Nie, i w końcu to skraftowałem. Po jakim czasie? I teraz torch by mi się przydało skraftować. Będzie ten safe zone większy. Co to jest? Aha, mi to rośnie, bo to coś zebrałem. Chili. Okej. Wow, jaki jestem szybki po tym. O kurde. Ja sobie to mogę zebrać. I na jakąś okazję. Później to zjeść. No nie, no on może atakować. Tak? Okej, dobra, mogę go tak zaatakować, ale jak to otworzyć? To jest powalone. Jest, zabiłem go. A do tego to jak się dostać? A w ten sposób, dobra. Otwórz te skrzyneczki. Minuta została. Szybko! Szybko! Dobra, coś kolejnego na mapie chyba będzie w takim razie rosło. Tu jest rifle. Jest. Bo tutaj jest dużo, to jest dużo jedzenia, okej. I mam dżem, okej. Chyba będzie level 6, tak. Jest. Cała mapa jest, okej. O, to się opłaci skraftować. O, jak nic. A to on ostatni został. Okej. Dobra, to spoko. Jest, mam. Alpha Wolf Pelt. No to takie coś jest mi już niepotrzebne. Ale jedzenia mam dużo. Tu jest jakiś... A dobra, ja to w tym byłem. Jest. Ale chciałbym się tych wilków najpierw pozbyć, żeby mnie później nie zaatakowali. No nie, alfa to raczej z rifle najlepiej. O tak. Traf w niego jest. O Boże. Dobra, biorę go tu, nic interesującego nie ma. Dobra, uciekaj. Mam mało czasu. Jedzenie by się przydało jeszcze zebrać, żeby przepalić. Weed Kid, dobra, mam go zaznaczonego, mam. Charge'uj to szybko. Szybko. Ja jestem szybki. Jestem prędkością życia. Ojejku, tu jest niebezpiecznie. Ojejku, tu jest serio. Co to ma być? To są jakieś jaja. O mój Boże, nie gadaj, że to jest szybsze ode mnie. Dobra, nie. Ja pierdzielę.
Co to ma być w ogóle? O, mam ten berpelt. Dobra. Zbieraj tutaj wszystko. Jejku, ja z jedzeniem mam problem. Dobra, strzelaj w niego. Nie skaczemy, śmieciu. Co ty robisz, śmieciu? Sorry, że cię tak nazywam, ale sam się o to prosisz. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Jest. Mam klucz. Ja pierdzielę. Dawaj. Dawaj, uratuj kolejnego kidosa. Jest. Open. Uuu, jakiś złoty chest. Dawaj, co w nim jest? Diaks. Dobra. Butuj go szybko. Co on robi? Nie, on jest powalony, jakiś inny on jest. Dobra, jest jedzenie, o tak. Co tu się dzieje? Nie wiem, po Kidosa najpierw pójdę. Co? I co ja teraz zrobię? Nic nie zrobię. Ja pierdzielę. O mój Boże. Co to ma być w ogóle? Niech na niego ten trap jeszcze zadziała. Proszę. Niech na niego ten trap też działa. O nie. Zadziałał na niego, zadziałał. Zadziałał. Jejku. Jaki debil. O nie, tu ogólnie w ogóle się mogę spełnić. O nie, ja umrę. Dobra. Okej. Jestem szybki, jestem prędkością tego życia. No mnie może gonić. Ale nic mi nie zrobi. Nic mi nie zrobi. Uuu, 70 dni już. Okej. Tego muszę zabić. No po prostu muszę, to innego wyjścia nie ma. No. To po prostu innego wyjścia nie ma. Nie no, ja muszę to zjeść. Health Trader akurat dziś. No jeśli tak. Dawaj tą amunicję. Uuu, dawaj amunicję. Jest. A w tym czeście co będzie?
Iron! To jest coś lepszego jeszcze. Okej. Ilu ich tam jest? 5 aż? Nie no, ja nie wiem. Boli was. Okej, potrzebuję tutaj 25. Dobra. Mam ten oil drill. Dam go tu. Jest, 99. Udało mi się. Iron Body o Strong Axe. O tak. Idę po tego dzieciaka ostatniego, no. Ostatniego dzieciaka, no. Jest, ostatni. Dajesz mi klucz. Jest klucz. Szary, no nieźle. No daj mi ten klucz. Jest, udało mi się. Zdobyłem ten klucz. Słyszę, jak on tam, nie wiem, płacze, zmartwiony jest. Jest, mam diaksa. Biorę cię. Ten jego dźwięk, jak go biorę, ja pierdzielę. Jest, wróciłem tu, mam tu gdzieś kilosa. Jest, mam. Mam tego ostatniego. Wszyscy są. Wszystkich znalazłem. 4 na 4. Wow, niesamowite. Niesamowite z tym paliwem, z drewnem. Katastrofa z tym jest. Jeśli chcieliście ten film, to nie zapomnijcie. Zarówno, cześć, pyszk, wyrajcie się, pa, pa.